Witam. Jest sobota, 13 stycznia 2024 rok. Jestem na stacji Jet w Lipsku w Niemczech. Mamy diesla, mamy 95 E10 i 95 E5. Ja oczywiście tankuję E5. Ja się pytam, dlaczego u nas wycofali 95 E5? Czyja to była decyzja? Jeszcze raz pokazuję, jakie mamy paliwa w Niemczech. To jest jakaś parodia. Pozdrawiam.